Ciekawostka o Babiej Górze. Babia Góra bywa nazywana Matką Niepogód z powodu swojej niezwykle kapryśnej pogody. Nawet w środku lata na szczycie można spotkać gęste mgły, porywiste wiatry i niską temperaturę. To jedno z niewielu miejsc w Polsce, gdzie wiatr potrafi osiągać prędkość ponad sto kilometrów na godzinę. Ta zmienność wynika z położenia góry. Jest najwyższym wzniesieniem w regionie, które nie ma naturalnej osłony, co sprawia, że staje się barierą dla mas powietrza. Co więcej, Babia Góra była obiektem badań meteorologicznych już w dziewiętnastym wieku. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziesiątym roku austriacki meteorolog Julius Hann określił ją jako barometr Europy, ponieważ zmiany pogody na jej szczycie miały wpływ na warunki atmosferyczne w całym regionie. Dzięki tym badaniom Babia Góra stała się jednym z ważniejszych punktów obserwacyjnych w Karpatach. To właśnie ta surowa i nieprzewidywalna natura sprawia, że wędrówka na szczyt Babiej Góry to nie tylko wyzwanie, ale i niezapomniana przygoda.